Leci? Tak. A co to światełko nie świeci?
No bo tu się nie świeci światełko.
Świeciło się czerwone takie z drugiej strony, nie?
Nie, to nie jest ten aparat.
No dobra, dobra. Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Dzisiaj troszeczkę taki nietypowy odcinek, bo chciałem wam przybliżyć, jak wygląda powstawanie takiego filmu, jaki miał premierę w poniedziałek dla Shimano. Ty to składasz?
Niestety.
Ale ci współczuję. Żeby doświadczyć, czym jest M T B, trzeba żyć w górach. Od kiedy tu mieszkam, odkrywam, czego naprawdę potrzebuję w rowerze. Jeżeli chodzi o sam projekt Shimano, to jest o tyle ciekawa sytuacja, że najpierw zaprojektowałem rower na Shimano, złożyliśmy rower na komponentach Shimano, zacząłem na nim jeździć, długo jeździć i potem się odezwało Shimano, że oni by chcieli, żeby pokazać właśnie moją przygodę na e-bike'u, jak ja się bawię na e-bike'u w górach. Jest to sytuacja trochę odwrotna niż wygląda w większości przypadków, czyli na przykład mamy kogoś, kto chce pokazać jakiś towar i e, tworzymy film specjalnie dla niego, testujemy go, sprawdzamy pod kątem tego, żeby go pokazać, tylko to już najpierw sobie sprawdziłem, sprawdziłem, sam wybrałem, przetestowałem i dopiero okazało się, że fajnie by było, żeby zrobić taki film dla Shimano. Oczywiście, kiedy mówimy o takim większym projekcie, to nie jest tak jak ta większość filmów na kanale, gdzie po prostu ja plus Lucek plus jakiś kamerzysta inny jedziemy i nagrywamy. Tutaj ważne jest, żeby przygotować cały projekt i dlatego chciałem wam pokazać kilka ujęć z backstage'u, jak to wyglądało, bo myślę, że może być to i ciekawe, i troszeczkę śmieszne.
Mateusz, czym się zajmujesz?
Dlaczego?
W dużym skrócie teraz to jest taki element, o którym się rzadko mówi, czyli wybieramy, o czym Janek będzie opowiadał w najbliższym filmie, który robimy dla Shimano. I może dużo osób sobie nie zdawać z tego sprawy, jak ważne jest wiedzieć, co i gdzie powiedzieć. I najlepiej mieć to wszystko spisane, bo często zapominamy w trakcie akcji, co jest najważniejsze. I ustalamy, jaki będzie przebieg historii, żeby to się wszystko kleiło dla widza, bo to też gadać, żeby gadać, to nie ma co, że lanie wody to na maturze się sprawdzało, więc tutaj konkrety, co po sobie ma następować i co przykuje uwagę, a potem sprawi, że widz będzie chciał oglądać dalej techniczne gadanie.
Ogólnie zawsze największym problemem jest to, że ja o każdej rzeczy rowerowej to mógłbym gadać bez końca. Potem wiem, problemem w ogóle składania filmów jest to, że tego materiału jest za dużo gadanego, różnych rzeczy dodatkowych. A w tym projekcie, który jest dedykowany nie na mój kanał typowo, tylko na kanał Shimano, gdzie dużo ludzi w ogóle mnie nie zna i też może nie interesują ich aż tak bardzo detale związane z grawitacją rowerową. Eee, trzeba się zastanowić, żeby powiedzieć tylko to, Co jest ważne dla ludzi, którzy są zainteresowani ogólnie rowerami i są odbiorcami kanału Shimano. Jak widzicie, bardzo to profesjonalnie robicie, robimy, nasze biuro jest bardzo profesjonalne, bo profesjonalizm nie opiera się na kiju w dupie.
Więc tu póki jest jeszcze spokojnie, jest wcześnie rano, to ustalamy, o czym będzie dany dzień, co robimy. Mamy oczywiście schemat dużo wcześniej przygotowany, ale dopiero jak jesteśmy na lokacji, wiemy, jakie są możliwości, no i pogoda decyduje, co kiedy będziemy robić. Dobra, na starcie przedstawiasz się jako R and D Dartmoora, opowiadasz, dlaczego rozumiesz sprzęt, ile jeździłeś na rowerze, odkrywanie kolejnych aspektów M T B i potem przejdziemy do technicznej gadki, żeby zacząć takim wstępem, kim jesteś, żeby ludzie ciebie poznali.
Mhm. Ciekawostkę, dopiero teraz ściągam sobie aplikację Shimano, bo nigdy jej nie miałem na telefonie, bo wszystko miałem obsługiwane z Garmina. No ale jak nagrywałem film, to dobrze było pokazać, że z telefonu też można się coś dowiedzieć. Wiesz co, sobie tak rozkminiam, żeby to połączyć jakby z taką mm, rewolucję w górach, że wiesz, jakby jeżdżąc w górach jeszcze kilka lat temu elektryki były zupełnie inną grupą pozarowerową, a ludzie, którzy od lat jeżdżą na rowerach, zaczynają się przesiadać na elektryki, żeby móc zrobić więcej.
No.
Dopiero mieszkając w górach człowiek jest świadomy, ile to jest zrobić tysiąc metrów w pionie, dwa tysiące metrów w pionie, trzy tysiące metrów w pionie. No nie, no kurde, najgorsze jest to, że tych kurde ma strasznie dużo tych e, pomysłów na to, jakby to mogło się układać. Dobra, pierwsze łączenie Garmina z... nie, nie Garmina. Pierwsze łączenie aplikacji z Shimano. Podobno jest tak, że jak włączysz, to on przez e, pewien czas jest dostępny.
No i co, jest dostępny?
Nie jest. Nie wiem, czy on nie musi być odłączony do wyładowania. Odepnijmy go od ładowania. Ta technologia. O, o, o. Jest. Connecting. Łącz, tak. Ale to musi być bardzo dużo informacji, że on tak długo ci connectinguje.
No.
Kręci się kółeczko. O, proszę bardzo. Wszystkie elementy mi się wyświetliły. I te wszystkie rzeczy są od Shimano i wszystkie są wyświetlone. No, zarejestruję sobie jako mój rower. O, tutaj jest, mam zarejestrowane, że mam do dwudziestu mil na godzinę, czyli trochę więcej niż trzydzieści dwa kilometry. Nie, trzydzieści dwa kilometry na godzinę, a nie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, więc... O, jest aktualizacja silnika. Proszę bardzo, do cztery jeden cztery do cztery jeden pięć. Update. Update. Sobie na Garminie zobaczę teraz szybko, ile mam baterii. Bo ogólnie to wiesz, większość e, rowerów przeważnie ma seryjnie wyświetlacz jeszcze do Shimano, który jest dostępny. E, ale ja z racji tego, że i tak jeżdżę większość z Garminem, więc wszystko mam na Garminie. W ogóle samochód mamy niesamowicie fantastyczny. Niestety mój samochód jest w naprawie znowu, ale już niedługo pojawi się odświeżony bus. W ogóle chyba zrobię odcinek o busie, go przygotowuję do moich wypraw rowerowych, bo projekt też będzie gruby.
No, ale wczoraj miałeś bidon na ujęciach?
Nie, to nie ma znaczenia. Wtedy wiesz, no. Są Garmina nie miałem, a teraz będzie Garmin, ale to są rzeczy, które nawet jak ktoś zobaczy, to to nie są krzyżacy, jeżeli ziomek jest z zegarkiem albo Polonez leci w tle. Albo samolot, no. Mamy oczywiście w darcie gościa, który Wojtka, który jest e, u nas głównie od elektryków. On jakby ogarnia wszystkie systemy i tak dalej, przedstawia, jakie są różnice. No dlatego między innymi, wiesz, porównał wszystkie systemy, które mogliśmy wsadzić, jakie mamy plusy i minusy. No i Shimano z tym wszystkim wypadało dla nas najlepiej. Przede wszystkim przez to, że od jednej firmy kupujemy cały system, zresztą widzieliście na tym, na telefonie, że wszystkie elementy są spięte do jednego systemu, łączą się razem, są kompatybilne. Przez lata, kurczę, wszystko jest rozwijane tak, żeby było działało ze sobą, więc jakby to wybór Shimano bardzo na plus dla, produ- dla producenta rowerów, no bo to rozwiązuje bardzo dużo ich problemów, szczególnie dla takiego małego producenta jak my. Tam jakbyśmy mieli mieć, wiesz, silnik od kogoś innego, wyświetlacz od kogoś innego, baterię od kogoś innego, a potem tłumaczyć jednemu, drugiemu, trzeciemu, dlaczego coś nie działa, każdy by zwalał na inną firmę, więc to naprawdę rozwiązuje nam bardzo dużo problemów.
Czyli bardzo wygodnie.
No i wygodnie dla nas, i wygodnie dla klienta potem, bo to
No właśnie, jak to jest z samym oddawaniem do serwisu, jeżeli chodzi o dostępność?
ja wiem, że Shimano ma swoje centra serwisowe do e-bike'ów w całej Polsce, w Europie i tak dalej. Jeżeli masz system od Shimano, to tam oddajesz i e, oni to naprawiają. Teoretycznie, nie wiem jak jest w praktyce, ale teoretycznie tak jest i to nas przekonało. Proszę bardzo, chwilę jak ładnie się wczepia idealnie, nic nie ma żadnej z niczym kolizji. To ci pomógł mix, to jest tak mała, że prawie jej nie ma. A jeszcze jedna rzecz. Ogólnie jak chcemy sobie naładować z ładowarki baterię, to to nie, nie działa i trzeba mieć specjalny adapter, a ja ze sobą nie zabrałem adaptera, dlatego mogę ładować baterię tylko w rowerze. No ale na przykład dobra, jak jesteśmy przy rowerze, już stoimy i gadamy, to mogę powiedzieć o kilku innych rzeczach. Shimano, e, mogę nawet nie, nie powinienem ogólnie mówić o Shimanochach. <laughs> To Shimanochy mam w rowerze, no wiecie, takie Shimanochy. E, jeżeli chodzi o inne rzeczy z Shimano, które mam w rowerze, o których mogę wam powiedzieć dwa słowa, to przede wszystkim wrzuciłem hamulce S L X-y, które są pozycjonowane dużo niżej niż moje hamulce, które używałem w ostatnich latach, bo miałem najwyższe modele i SRAMa, i Hayesa, no i to są już jakby powiedzmy topy topów. Tu mamy półkę wyższą, ale jeszcze nie topową i troszeczkę się obawiałem, bo jednak w e-bike'u, który jest ciężki, który mocno leci w dół, to trzeba tą maszynę wyhamować i mam tutaj dwa razy S L X-y na e, dwieście trzy tarczach i powiem wam, że na razie spoko, a już pół roku jeżdżę na tym rowerze. Jestem pozytywnie zaskoczony. E, napęd też od Shimano. W kilku ostatnich latach jeździłem głównie na SRAMie, przez to, że SRAM pierwszy uderzył mocno w napęd E, z jednym blatem z przodu. Shimano troszeczkę później, ale troszeczkę mogła to dopracować. I muszę przyznać, że z tyłu S L X działa super i cały czas przerzucanie jest pyk, pyk, wszystko jest idealnie. A co dodatkowo dla mnie jest dużym plusem dla Shimano, że mają regulowane sprzęgło, włączane i wyłączane, i jeżeli ja jeżdżę bardzo, bardzo ciężko, to potrzebuję, żeby sprzęgło trzymało bardzo mocno, żeby jednak ta przerzutka nie latała, a i to działa to ekstra. Mało osób na przykład o tym wie, że manetki do elektryków są inne niż manetki do standardowych rowerów. Chodzi o to, że ta manetka wbija tylko po jednym biegu i zbija po jednym biegu. E, chodzi o to, żebyśmy nie zrobili tak, że wbijamy na trzy biegi, dajemy kopa, idzie z silnika na buście i nam wygina na przykład zębatkę albo zrywa łańcuch. Dlatego manetka do elektryku specjalnie zrobiona tak, żeby wbijała i zbijała tylko po jednym biegu. Tak, mieliśmy dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty wpisane i teraz tak, e, kolejny tydzień.
Tylko trzeba jakoś tak z głową to nagrać, żeby nie było tak, żebym się nie, nie siedziało, kurde, trzy godziny w pełnym słońcu. Czy tam godzinę, czy pół, czy wiesz, nie?
No wiem, chyba że nagramy.
Bo to będzie jakaś katorga.
E, mm. Dobrze. No i pięknie. Widzisz? Tyle rzeczy załatwił prosto z kibla.
Nosi.
Ej, długi bagażnik.
I co, Janek, jak tam ten update silnika udało się?
Tak, aby silnika się udało. Patrzę tą apkę um, Equip Ride, bo na przykład patrzę, że ma, wiesz, całą jakby nawigację G P S-a też do tego.
No.
Nie wiem, na jakiej opartej jest to mapie, ale że bardzo dużo jest szlaków. A to ogólnie jest rzadkość, bo przeważnie są jakby mapy drogowe. A tu w ogóle mamy bardzo dużo i punktów, ruiny bacówki i tak dalej, więc naprawdę widzę, że jak ktoś by chciał pojeździć po górach i nie boi się mieć telefonu na kierownicy, to widzę, że ta apka naprawdę oferuje bardzo dużo. To jest nawet integracja ze Stravą, czyli od razu e, kończymy jazdę i z telefonu się wszystko integruje ze Stravą.
Takie trochę jak gadżeciarstwo, nie?
No, wydaje mi się, że i bajki to jest trochę gadżeciarstwo. Z myciem rowerów pod karcherem to jest tak, że można, ale trzeba umieć. Ogólnie na kanale już powinien być film o tym, jak myć rower. A jeżeli chodzi o mycie roweru elektrycznego, to w zasadzie myjemy go tak samo jak każdy inny. Z dużym zachowaniem ostrożności wokół mycia, oczywiście tam e, klapki przy baterii, silniku i tak dalej, ale on jest wodoodporny, on jest do jeżdżenia w błocie, więc jakby mycie w ogóle mu nie przeszkadza. I też mycie taką mocno bieżącą wodą. Nie musimy się martwić, że coś zalejemy. No oczywiście mówimy o dobrych rowerach, a nie takich se. A Dartmoor to dobry rower. Dobra, na czyściocha, za ósemaka.
No i ciekawe, czy w ogóle będzie działał. Zalany, silnik zalany.
Dają bliżej tu nawet, ona tu będzie prosto w miarę. Ale rzeźba.
Kameruję dobrze.
No i rower się oprze i działa.
Ja bym nawet poszedł tutaj, zobacz, w stronę szerzej. Ta budka taka rozwalona wcale nie robi. Robi więcej niż mniej.
Cyk, cyk. Będziesz opowiadał, jak to elektryk zmienił twoje życie, jak się poradził.
Elektryk zmienił.
Tego nie wziąłeś?
Od Shimano. Um, w Kluszkowcach to przed... Dobra, jesteśmy w Kluszkowcach, przed chwilą skończyliśmy. Jesteśmy w Kluszkowcach, właśnie skończyliśmy nagrania dla Shimano. Jesteśmy w Kluszkowcach, właśnie skończyliśmy nagrania dla Shimano. E, to co widzieliście, to dokładnie było e-enduro. I to jest naprawdę tyle, że większość osób ma już serdecznie na Garminie, dlatego nie potrzebuje dodatkowego wyświetlacza.
Kurwa.
No i Janek?
To moim zdaniem jest dużo mniej straszne niż e, e, tamten podjazd. Znaczy to tylko trzeba zatrzymać linię twardo. <laughs> Ale ładnie, jak spadł deszcz i siadło e, piach pomiędzy kamienie, zostały same kamienie, to ogólnie wygląda na hard. Będzie super pod fotę. Nie to powiedziałem. Na pewno ktoś zauważy, ale my ogólnie...
Janek, co wykombinowałeś?
No, musiałem trochę poprawić, żeby można było stąd skoczyć w to perfekcyjne skateparkowe lądowanie.
Masz to?
Tak, ja mam wszystko.
Uuu, nice.
Koniec zawodów. Do domu.
O kurwa, co to jest? Tu wyjebałeś na ryj?
No.
Tak. Ja wskoczyłem w dół i tam się koła zatrzymały i mnie wystrzeliło.
O!
Zajebiście jeszcze raz!
Tak, to na ten kamień cię pociągnęło dupą i tył ci podbił kamień, dlatego cię zrzuciło do lewej strony. Ale no masz zdjęcie jakbyś bra, bra, bra życia. Potem sobie leżysz ładnie.
Co, mamy to?
Tak, jeszcze tylko tą bandę.
Zdjęcie jak waliłeś na ryj jest lepsze.
Piąta pięćdziesiąt, a ja pucuję Dartmoora. O. Miał być piękny wschód słońca, ale był godziny temu i na pewno nie był piękny, bo były chmury. Ale kto nie ryzykuje,
Był pół godziny temu, ale był brzydki dalej.
no, więc jakby mniejsza z tym. To warto było zaryzykować, bo mógł być ładny. Pomysł, a to znaczy tak, ja pojadę ten gwizd sobie, mogę pojechać sam.
No.
To nagraj na GoPro.
<laughs> Zobaczę, czy jest kurwa coś to warte. Może się okazać, że zjazd jeszcze lepiej nam będzie dograć, kurde, w kluszkach.
No. W kluszkach.
Bo jeżeli zjazd ma wyglądać troszeczkę lepiej niż ten zjazd, który tam był i był cały czas w lesie, to w ogóle, wiesz, jakby w kluszkach możemy dużo jeszcze więcej dograć. No ale to rano wstaje, temu Pan Bóg daje.
Dupy.
<laughs>
Do zrobienia i nikt nie wie, co mamy robić, no. I ja wiem, że...
Kto jest producentem, ja się pytam tego
A, a najgorsze jest to, że wiem, że ja powinienem wiedzieć, co mamy robić i każda opcja wydaje się dobra, no. Tak, tam to jest jeden z widokiem, a jeden ten długi w lesie przy paprotkach i tam nawet jakieś nagrajmy sobie detale i miejmy to zrobione, bo czekanie aż się materiał gdzieś pojawi, to nie ma sensu.
widokiem. Tak, to raz. E, no i potem co, wpierdalamy z powrotem na kluszki do spania, czy zostajemy tu i czekamy w aucie do godziny <laughs> szesnastej? Tym.
Zobaczymy, ja myślę, że zanim my tutaj nagramy tak, żeby być zadowoleni, to i tak minie.
Bo my... No nie no, dwa zakręty, no to masz za godzinę je nagrasz, z tyłu nagrywać.
Tak, ale mi wystarczy z przodu z tyłu, bo tych ujęć potrzebujemy dosłownie trzy cztery i nie będzie to...
Czy ta piana z mycia, z mycia roweru, czy z wody?
Pełnej krasie.
Oj, jakie jest miejsce na tej karcie. Ja też wejdę wyżej i będę trochę szedł wyżej przez to.
W dół. Mogę pchać za siodło po prostu.
Tak! Tak. Tak zróbmy. Kurwa, czekaj. Sorry, jeszcze raz.
Znajdź tę ścieżkę.
<laughs> Kurwa mać, amatory.
To wy- wygląda zajebiście?
Wygląda chujowo, dawaj jeszcze raz. Bliżej, podjedź niego bliżej, tutaj trochę. I, a jak będziecie pokazywać mu, nie?
Good, good. Za mocno jak...
Czego ja się w tym kraju urodziłem. Dobra, robimy podjazd?
A możemy w sumie mówić po polsku, czemu nie mówimy po polsku?
To?
No i jak samopoczucie?
szósta trzydzieści osiem. Wjechałem pierwszy zjazd. Rzadko się tak zdarza, żebym już o tej godzinie był po pierwszym zjeździe, więc jest całkiem nieźle. I muszę powiedzieć, że ta trasa Gwizd jest super. I to bym powiedział, że naprawdę jedna z lepszych tras naturalnych, na jakich jeździłem. Na pewno jest beznadziejna, jak jest mokro, ale teraz jak jest sucho, to jest ekstra. Ogólnie to jest zaleta miejsca, gdzie jeździ mało ludzi. Tu jeździ zdecydowanie mało ludzi i tam się jedzie naprawdę po ziemi, e, po ściółce. Jest mega naturalnie, mega fajnie. Nie wiem, czy powinienem wam to mówić, bo czy przyjedziecie i rozjedziecie, ale jest super.
Miejcie na uwadze, żeby też pokazać różną dynamikę podjazdu.
Pięknie, nie, podjazdy nigdy nie były tak ekscytujące.
Kolejny dzień zbierania materiału dla Shimano. Jest Mateusz, jest Kefir, jest Lucek. Jesteśmy w Lechnicy i muszę...
Dzięki, Mateusz.
Nie ma sprawy. Dokładnie. O, <laughs> wyżej jeszcze, metr wyżej.
Dobra.
Jak, jak spadasz z tego korzenia, to cię łapie.
Kurde, się tam złożyłeś zajebiście na tym, przed wejściem.
No, dokładnie, elegancko jest.
No, masz chyba najlepszy klip, jaki w życiu został z tobą nagrany.
<laughs> Tyle lat czekałem na to, od czasów Pussy Movie.
Bo jest ich tak mało. Pussy Movie, mój ulubiony film. I ten gap nad płotem z drogi.
Proszę bardzo. Buty Shimano, dobre do kopania.
No jak myślisz, Janek, gdzie wylądujesz?
Nie wiem. To jest taki, taka przeszkoda, że najpierw wyskakujesz, a potem myślisz, że będzie dalej. Chyba jest za ostro, ale zaraz zobaczymy.
Co się stało?
Zajebiście.
<laughs> Ale myślę, że do foty stąd to w ogóle kozak.
O kurde!
Wszystko eksplozja z tyłu, eksplozja, czekaj.
Wow.
I teraz się odpala silnik. Wun?
O chuj, dobrze. No i tam kopałem, kombinowałem. To też było gotowe. A, bo mogłem jechać dalej w zasadzie.
No mogę jechać dalej, no.
No tak nie pomyślałem, skoczyłem, jest, jest, jest. Ma. A, kurde.
Zerwał łańcuch.
Co?
Tu nie ma.
Najeżdżam na każdą przeszkodę z boosta, podjazd, start boosta, podjazd, start boosta. Przebustowałem łańcuch. Mm. Śniadanko. Od sześciu godzin na nogach. Ciekawe jak smakują jajka na Słowacji. Mm. A prawdziwe jajka.
Takie same, bo Unia jest wszędzie taka sama.
No mamy taką sytuację, że potrzebujemy nagrać, że ciągnę Mateusza na dętce, a jedyną dętkę, którą mamy dostępną, to jest w Noxie. Więc to będzie trzeba dzisiaj zamontować nową dętkę, a tą wy wyjmiemy i potniemy. Ej. Chyba nie ma dętki.
Kurwa.
Ja pierdolę. Ja...
I potem ujęcie jak zdjęcia robi.
Nie.
Tak jadę i tak kurwa, czemu to się nie chce skręcić?
A ja tak patrzę, upada. Jak jechałem, bo jak ty upadałeś, to ja przecież byłem na tej ściance za tobą od razu.
Dobra.
Szacho, jak się nie czujesz, to nie musimy tego robić, bo zmontujemy to bez tego, a przynajmniej przeżyjesz.
Mateusz, to nie jest produkcja Red Bulla, ty nie musisz ryzykować życia.
I to mówię poważnie.
Nie, ogólnie jest git.
Nie, no spierdolił akcję, no musi pojechać dobrze i tyle.
Dokładnie.
Bum.
Myślę, że do mail...
Nawet nie, nawet się nie, no, nie próbował. <laughs> Puf.
On się wypadł z planszy.
Puf.
I znika. Dobra. Kokpit trzeba ustawić i robimy jeszcze raz.
Ale nie jebany.
Pięknie.
Wyjebał.
Nie.
<laughs>
Czekaj! Leż tam, leż tam!
Dobrze, Mateusz, że na zawodach lepiej jechałeś. Bo na zawodach Mateusz reprezentował Team Dirt It More i w Enduro jako team zajęliśmy piąte miejsce.
To dzięki Mateuszowi, tak?
No jak widać.
Kurwa, na sześćdziesiąt punktów nabiłem.
<laughs>
Dzień dobry, co tu się stało?
Mateusz nie, nie zapanował nad prędkością. Jego demon prędkości pokierował nim, Szataneusz.
To chcesz jeszcze raz?
Nie, ja myślę, że to jest bajka po prostu.
Po to to przybyłem.
Cieszę się, że ostatnie ujęcia sprawiają ci tyle przyjemności.
Projekt zaczęliśmy przygotowywać około dwóch miesięcy przed realizacją. Mateusz Szachowski jako nasz fotograf, ale też project manager przygotował lokalizację, gdzie będziemy kręcić, podstawowe założenia. Ogólnie przy wszystkich filmach, które robimy, założenie jest proste. Ma pokazywać to, co my robimy normalnie, to jak my używamy sprzęt normalnie, ale pokazać to tak, żeby to dobrze wyglądało. Ważne jest to, że my nigdy nie nagrywamy rzeczy, których nie robimy, albo pokazujemy rzeczy, których nie robimy po to, żeby pokazać na filmie, bo to w ogóle jest bez sensu. Tyle lat na rowerze jeździmy, żeby pokazywać to, jak to działa u nas rzeczywiście. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki surowy materiał z realizacji Wam się spodobał. Ciekawy jestem, czy myśleliście, że wygląda to tak, czy mieliście oczekiwania, że będzie wyglądało troszeczkę inaczej. E, tak jak mówię, mamy bardzo duże doświadczenia z różnych projektów i dla nas podstawowa zasada jest taka, żeby zrealizować to najlepiej jak umiemy, a niekoniecznie, żeby zrobić do tego wokół dużo szopki. E, mam nadzieję, że efekt końcowy Wam się też podobał, że oglądaliście film. Możecie jeszcze dać w komentarzu, czy takie filmy Wam się podobają i czy chcielibyście więcej e, filmów właśnie, powiedzmy, takich bardziej profesjonalnych. To było na tyle. Trzymajcie się, widzimy się za tydzień. Cześć! Ciągło mnie.
A shot tak szedł jak złoto.